Ale jak? Dlaczego panowie nie?
My nie przygotowani, my nie mamy.
Ale to nie, panowie powiedzą, co widzą.
A tam.
Dobrze. Co ja mogę zobaczyć na zamku?
No, na przykład obrazy Beksińskiego.
Jest tu rondo nawet Zdzisława Beksińskiego.
A kto to był Beksiński?
Sławny malarz.
Boże, teraz mi wyleciało z głowy.
Nie, że pokojowym, tylko artystą.
A słyszał pan o słynnym Zdzisławie?
No niestety nie.
Boże, mąż mnie zabije. Boże, Beksiński przecież.
Gdzie znajdę Zdzisława?
O tam, w nieboskłonach.
A jakiś znany Zbigniew z Sanoka?
Beksiński, tak.
I co malował Beksiński?
A wie pani co, akurat na malarstwie to ja się nie znam.
On bardzo lubił takie obrazy, takie, takie coś, że on nie ma tego tutaj na świecie, jest tylko w jego wyobraźni.
No, Ale tak prywatnie, jak pani na imię?
Dobrze. Marysia. Dzień dobry. Jak kobiety w Sanoku?
Mało chodzę po mieście, ale ładne.
No, <laughs> bardzo mi się podobają.
Mnie się już nie podobają.
To jest dawne województwo lwowskie, więc w związku z tym tutaj są zawsze najpiękniejsze kobiety.
Poodkrywane trochę, także jest na co popatrzeć.
Niczego sobie, nie?
A w województwie lwowskim były najładniejsze.
Tak.
A dlaczego?
Była to przecudowna mieszanka kultur wszelkiego rodzaju.
Tak.
Jako zgrabna jeszcze przy okazji. No i ma czym oddychać.
A gdzie znajdę Grzegorza?
Grzegorz Sanoka to trzeba podejść tą uliczką w lewo i potem za apteką w prawo, na dół i po lewej stronie tam będzie ten pomnik widać Grzegorza.
To był filozof chyba, tak mi się wydaje.
To facet był.
No ale myślałam, że tak, wie pan, fizycznie, namacalnie będzie.
Można pomacać, też posąg.
Ale pani to już to jest jakiś kronikarz bodajże chyba.
A to tak można?
Można.
Biblioteka jest jego imieniem w Sanoku.
I on będzie taki stał niewzruszony?
Tak, bo to XV wiek, także to wtedy nie było takiego rozluźnienia jak teraz.
Aż muszę cię ucałować.
Nie, może nie tak od razu, jestem nieśmiała, ja się zawstydzam.
No, ja jestem śmiały.
Ale nie, <laughs> ale ja się wstydzę, no nie.
Dawaj, buziaczka, musi tak.
Dlaczego rynek w Sanoku jest na górze, a nie na dole?
No bo tu jest na samej górze wszystko.
No bo na dole nie ma miejsca na rynek. Jakoś tak.
Bo na dole by źle wyglądał.
Chodzi może o skupisko bloków.
Ja nie wiem, bo ja się w tym czasie jeszcze nie urodził.
Bo zawsze miasto się budowało na górze, a nie na dole.
Żeby dojść gdziekolwiek, to zawsze pod górę.
Słyszysz? Ale wiesz, co ja tu widzę? O, święty Paweł na Jadwidze.
Dzień dobry, z czym się Państwu to kojarzy?
Z autosanem, z boćkiem na autobusie.
Dziękuję, nie mam czasu.
Jest to jakiś, nie wiem, bocian, łabędź? <laughs> Autosan, no właśnie.
Z bocianem.
Cześć, z czym Ci się to kojarzy?
Stal Rzeszów.
Pojęcia nie mam.
Mołdawski koniak biały jest.
Ja myślę, że to jest samochód albo znak samolotu z linii LOT.
Nie mam zielonego. Autosan.
A to prawda, że autosany były prostokątne?
A wie pani, że ja nie wiem.
Prostokątne mogły być.
Prostokątne?
Tak.
Były.
Bo ja lubię takie ładne rączki. Tio, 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 cholerka. Poczekaj, bo chciałem ci zdjąć.
O nie, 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 to już jest taki, że nie można go zdjąć.
To pójdę po mosza.
A dlaczego ten budynek jest taki różowy?
Nie wiem właśnie.
No bo ratuszowi się podoba ten kolor.
Z tego, co mi wiadomo, w średniowieczu wszystkie elewacje budynków były bardzo kolorowe.
Bo on był bardziej czerwony, ale wyblakł.
I dlatego ten budynek jest różowy.
A czy on jest różowy, nie potrafię powiedzieć, chyba przez to, że salonik prasowy jest umiejscowiony.
A, i oni się lubują w różowym.
Tak, tak, bo przeważnie ich żony mają różowe majtki.
Tutaj mogliby ci wszyscy, co na tych wszystkich naszych tych lokalnych portalach, co się wypowiadają i anonimowo po każdym, że tak powiem w cudzysłowie, jadą. Tutaj mogliby się ładnie przyjść, przedstawić, powiedzieć właśnie, co myślą. Podwiewa ci sukienka.
Podwiewa.
To teraz już wiesz, co myślę.
To na kiedy się ustawimy?
No mówię.
Popołudnie mam wolne dziś akurat. Dobrze, żeby moja żona to oglądała.
No, pogląda.